Po cholerę wstaliśmy w środku nocy, skoro samolot odlatuje dopiero za kilka godzin, co?
Mamy biznes klasę, możesz przespać się w samolocie. Makijaż się rozpuści.
Mam permanentny.
Ale wygląda, jakby się rozpuścił.
Ja mam nadzieję, że te twoje rybki to zdechną do naszego powrotu.
No nie przejmuj się, Michał będzie je karmił.
Jak to kurwa Michał będzie je karmił?
Nie wyglądało, żeby mu się kasa uszami wylewała, co? To jest przyjacielska przysługa.
Wynająłeś go? To znaczy, że on teraz kurwa będzie przychodził do naszego, do naszej sypialni?
Uspokój się za dwieście złotych. Zrób tam sobie jeszcze permanentny uśmiech, może cię przydać.
Możesz mi w ogóle wytłumaczyć, dlaczego my jesteśmy ze sobą?
Nie, nie mogę ci tego wytłumaczyć, blondynko. Akurat to jest niewytłumaczalne.
Ale powiedz.
Nie mam pojęcia, dlaczego jesteśmy razem. Siłą bezwładu, kurwa, pasuje ci ta odpowiedź?
Ja wiedziałam, że to się nie może udać.
Możemy o tym pogadać w samolocie?
Jak chciałeś mnie kurwa pieprzyć, to trzeba było mnie najpierw zwolnić.
Jak pracuję nad projektem, lubię mieć wszystko na miejscu. A poza tym pasowałaś do designu.
Nie lecę z tobą.
No co ty, skarbie?
Naprawdę nie lecę.
Nie?
Nie.
To poproszę o klucze. No co się tak gapisz? Klucze daj. Albo nie. Jak mi teraz dasz klucze, to nie dostaniesz się do mieszkania i nie będziesz mogła się wynieść. Klucze zostaw Michałowi. Aha, mam jeszcze jedną prośbę. Nie karm ryb, tak? On nie nakarmi. Wiesz co? Już mi nie pasujesz do designu. Wiesz dlaczego? Bo jesteś pyzata.
Halo? Tak, mówi Weronika Górska. Kto mówi?
Halo! Jezu, nie ma zasięgu, no.
Musisz pociągnąć.
Zapomniałam się przedstawić, jestem Weronika Górska. Grałam Amandę w Na śmierć i życie.
Nie oglądamy telewizji.
To było dwa lata temu, ale ludzie nadal mnie rozpoznają. Na przykład dzisiaj spotkałam takiego fajnego chłopca, od razu mnie poznał.
Czy można prosić o ciszę? Świetnie.
Wchodziłam do banku, zapraszali mnie do pokoju dla V I P ów. W salonie samochodowym proponowali zniżki. A, a policjant, jak przyjeżdżałam na czerwonym świetle, prosił mnie o autograf.
I co?
No nic, serial się skończył dwa lata temu. Chodziłam niby na jakieś castingi, ale nie miałam szczęścia jakoś. A, ale miałam też charakteryzację.
Jest. Jest zasięg. Proszę cię, zadzwoń do firmy, tak? Uprzedź centralę, że nie dolecimy na czas. Halo.
Halo, Jola, słyszysz mnie?
Kasia?
No cześć, słuchaj stary, utknęliśmy w salonie dla V I P.
No tak, bo nie mamy tu zasięgu, no.
Nie, nie wylecieliśmy wcale.
Nie na lotnisku, spóźniliśmy się na samolot.
Jak to wam stało?
Tak, proszę cię, zadzwoń do centrali, powiedz im, że dzisiaj nie dolecimy.
Nie wiem, co masz zrobić. Nie mam pojęcia, zadzwoń na pogotowie,
Halo?
Nie, na lotnisko dziesięć minut za wcześnie.
zadzwoń na lotnisko, powiedz im, że mamy bombę. Zrób, proszę, cokolwiek, kurwa.
Jola?
A, i jeszcze rozstajemy się z Kamilem.
Byle szybko.
Sam pewnie poleci, jak nas stąd wypuszczą.
Dzień dobry Państwu. W imieniu Polskich Linii Lotniczych chciałabym zaoferować bezpłatną kawę lub herbatę.
To cześć, miło było was poznać.
Nam ciebie również.